W dzisiejszym filmie wam powiem, jakie Game Passy najbardziej się opłaca kupić właśnie w Rebirth Champions Ultimate. Yy, już wam tutaj daję dokładnie właśnie tier listę, wam już pokazuję. No i co? Lecimy, pokażę wam wszystkie Game Passy oraz produkty, które najbardziej się opłaca kupić. Więc lecimy do odcinka. Dobra, więc tak właśnie wygląda tier lista. Ja wam tu usunę właśnie kamerkę, żebyście wszystko widzieli. Bez kamerki będzie tak, bez kamerki będzie tak, żebyście tam wszystkie Game Passy i produkty widzieli. Yy, tak to wygląda. Mamy tutaj autoclicker plus dwa pety, auto revive plus trzy pety, jedno jajko, szybsze otwieranie, luck, luck, shiny hunter, V I P, farmer, yy, magic Xy, jajko ekskluzywne, royal, Royal Aura Dice, potion box, yy, epic luck, tokeny oraz mega siekiera. Więc dobra, mamy tam różne rzeczy. Możemy chyba zaczynać po prostu tier listę. Bez kamerki. Jutro może być Clash Royale na, kanale, na, na kanale. Jutro może być Clash Royale, ale zobaczymy. Raczej będzie Roblox. Raczej będzie Roblox, ale może się pojawić Clash Royale. Wiem, że za dwa dni raczej będzie po prostu Clash Royale, co nie? Yy, raczej. Zobaczymy, kiedy będzie Clash Royale, po prostu ogłoszę wam. Yy, bo co jakiś czas będzie się właśnie ten Clash Royale pojawiać. Piszcie, napiszcie mi w ogóle w komentarzach pod odcinkiem z Clasha, czy po, podoba wam się odcinki z Clasha, yy, bo żebym po prostu wiedział, co nie? Tu macie tło z Clasha, <laughs> jakby ktoś nie wiedział, ale nie ma tutaj gry pokazanej, bo jakby, yy, no wiecie. Dobra, lecimy po prostu do odcinka z oceniania pasów. Więc dobra, pierwsze jest to autoclicker. Autoclicker właśnie jako Game Pass. Yy, macie autoclickera w upgrade'ach, macie autoclickera właśnie w upgrade'ach. Wiadomo, ten za Robuxy jest lepszy. Yy, jest lepszy ten za Robuxy, więc ja bym go dał takie git. Ja bym dał git po prostu. Nie jest to najlepszy Game Pass, nie jest to najsłabszy, jest po prostu dobry Game Pass. Jest to git. Game Pass nie jest najsłabszy na pewno. Dalej mamy plus dwa pet equipy. Yy, plus dwa pety są dobre, no są dobre. Możecie sobie zobaczyć plus dwa pety, nie jest, jest to najlepsze. Yy, ale tak to właśnie wygląda. Możecie sobie założyć więcej petów, więc no chyba git. Plus trzy pety są na pewno lepsze, ale to zaraz sobie zobaczycie. Auto rebirthy. No auto rebirth. A i sorry za mojego Doritosa, ale po prostu taką mam myszkę. Auto rebirthy. No auto rebirthy szczerze.
Szczerze, ja bym to dał do najlepszych. A to robię do najlepszych, bo jakby sama gra polega na tym, co nie? Sama gra na tym polega, więc najlepsze, moim zdaniem najlepsze, co nie? Dalej mamy plus trzy pety. Ja bym to dał też dobre, ale tu, bo jest to lepsze, wiadomo, cena też jest taka jest. Yy, więc po prostu tak ja bym to yy, dał. Po prostu cenę. Dobra, przechodzimy dalej. Yy, pety mamy, rebirth mamy, autoklikera mamy, plus jedne, plus jedno jajko do otwierania. Jajka są wa- bardzo ważne, więc jest to dobry Game Pass. Jest to... Jest to w sumie taki Game Pass. Ja bym to dał tak po prostu po środku. Yy, jest to bardzo dobry Game Pass. Więc tak to wygląda, co nie? Yy, faster, szybsze otwieranie jajek. Git Game Pass na pewno lepsze od autoklikera. No, szybciej wam otwiera jajka, nie ma tu jakby co tłumaczyć. Przechodzimy od razu do następnego. Luck. Zwykły luck, no zwykły luck jest słaby. Moim zdaniem jest słaby, po prostu luck mało on daje, bardzo mało. Patrząc na Robuxy, no mało kosztuje, ale po prostu jest on dla mnie słaby. Jest on dla mnie słaby, czemu? Po prostu, mu, jak powiedziałem, daje on mało lucka. Wiem, że jest to pięćdziesiąt procent i jest to luck za chyba dwieście Robuxów, więc jest tani, bardzo. Teraz jeszcze jest to free to play bardzo, więc tak to wygląda. Yy, no po prostu moja ocena słabe. Możecie to sobie też inaczej porobić. Zobaczymy. Chcecie, to napiszcie w komentarzach, jak wy byście to właśnie zrobili, czy się ze mną zgadzacie, czy zrobić to inaczej. My przechodzimy do właśnie Ultralaka. Ultralak jest już tutaj właśnie yy, git. Jest to najlepsze, właśnie jest git. Dobry, no w sumie tak kusi dobry, tak tu dać. Ale dobra, dajmy po prostu, na, na razie dajmy najlepsze git. Okej, dajmy po prostu git. Yy, więc dobra, lecimy sobie dalej. Yy, Shiny Hunter. Shiny Hunter, patrząc na cenę osiemset Robux i to, co on daje, no to słabe, no po prostu słabe, no. No nie ma co się, no po prostu słabe. Yy, mało to daje, bardzo mało i to kosztuje osiemset Robux. Ja tą tier listę robię, żebyście wy na przykład wiedzieli, co możecie, co, co możecie sobie kupić, co się właśnie opłaca kupić. Yy, więc tak to wygląda, ten odcinek po prostu robię dla was. Jakby ktoś się pytał, bo dużo osób mnie się pyta, co kupić za na przykład tysiąc Robux, to tu będziecie mieli właśnie wyjaśnienie tego wszystkiego. V I P. V I P, dobra. V I P jest dobry. Tu bym go nawet dał, a nie, tu bym go dał, tu bym go dał. V I P jest dobry, daje wam dobre bonusy, daje wam też deskę, budkę ładną oraz dobre bonusy, co nie? Przechodzimy sobie do Instant Farmera. No i Instant Farmer chyba najlepszy. Instant Far-, Farmer chyba też dajemy na najlepsze. Jest to bardzo dobre, bardzo to jest dobre, już wam pokazuję czemu.
A dlatego, że zobaczcie sobie tu, ile ja mam tych owoców. Ja je cały czas sobie używam, cały czas sobie tych owoców używam, ale zobaczcie, ile ja ich mam. Łącznie mam właśnie z pięć tysięcy, więc mam ich serio bardzo dużo. Yy, I to właśnie przez tego farmera, a nie gram. Po prostu jakby mi nocek nie wywalało, no to bym miał ich na pewno jeszcze więcej, ale wywala, więc mam ich troszkę mniej, ale tak to wygląda, po prostu bardzo się to opłaca. Zobaczcie, ile mam owoców. To na przykład wam daje kliki, yy, laka, gemy, hat speeda, aurę. Więc tak to wygląda. Przechodzimy sobie dalej, yy, więc Instant Farmera dajemy sobie na najlepsze, ale Auto Rebirth moim zdaniem jest dalej jeszcze najlepszy. A Auto Rebirth to jakby sama gra, więc musicie mieć Auto Rebirtha. Yy, Magic X. Magic X. Yy, tu bym go dał, tu bym go dał, albo nie, nie, nie. Tu bym go dał. Dobra, po prostu jak naj, najlepiej go dajemy. Yy, nie, dobra, tu, tu niech zostanie na git, drugi git. Yy, jest to dobry Game Pass, jest to bardzo dobry Game Pass, w sensie fajnie wam daje, fajne wam daje szczęście, ale na najlepszy bym na pewno tego nie dał, a na dobre, no na dobre też bym szczerze tego yy, nie dał, co nie? Na dobre bym tego nie dał, yy, a na git bym to właśnie dał, bo jest to po prostu takie pomiędzy, co nie? Yy, też to kosztuje osiemset Robux, więc też właśnie to leci na git. Yy, potem mamy jajko ekskluzywne, sobie taką ikonę, ale zrobiłem totalnie źle. Jajko ekskluzywne. Jajko ekskluzywne, no moim zdaniem po prostu zależy, czy przeszliście całą grę i ile macie Robuxów, co nie? Na przykład na moje Robuxy albo na moje tokeny, po prostu na moje Robuxy, na przykład dla mnie, na moje Robuxy grę całą przeszłem, jestem w miarę dobry w tą grę, więc ja bym dał to po prostu na dobre, co nie bym dał na dobre, yy, więc tak to by wyglądało, co nie? Yy, no po prostu tak to wygląda. Tu mamy następne Royal Aura Dice'a. Jest to też właśnie git. Jest to git, kosztuje to dwieście Robux, ale kto chce, nie chce to kupi. Po prostu, co nie? Kto chce, nie chce to kupi. Yy, więc tak to wygląda. Potem mamy Potion Boxa. Yy, Potion Box do kupienia za Robuxy, za sto Robuxów. Jest to po prostu tragiczne. Yy, czemu jest to tragiczne? Dowiecie się właśnie yy, za dwa dni na odcinku się dowiecie. Za dwa dni na odcinku się dowiecie, czemu to jest tak bardzo tragiczne. W sumie czy za dwa dni? Nie wiem, bardzo za niedługo na odcinku zobaczycie, bo za niedługo będzie kolejny odcinek właśnie ze skinów i zobaczycie, ile tego po prostu dropnę i sami sobie po prostu, wiecie, zrobicie, bo ja już to właśnie nagrałem i dużo tego dropu, więc bądźcie po prostu na tym odcinku, aby to właśnie zobaczyć, więc moim zdaniem jest to tragiczne, jak kupić za Robuxy. Epic Luck. Okej, Epic Luck, Epic Luck tutaj już wszystko zmienia. E, Epic Luck jest Yy, tak bym to dał. Nie. Tak. Kurde. Słuchajcie. Tak, to tak. Tak bym to dał. Yy, Epic Luck czterysta Robux. Niby czterysta Robux, ale jest to bardzo dobre. Macie plus sto procent lucka. Jest to tak właśnie, jest to tak samo jak ten Game Pass. To tylko po prostu na trzy godziny. I jak macie ten Game Pass, ten Game Pass, ten Game Pass, ten... Yy, no po prostu wszystkie Game Passy na jajka, co jest związane z jajkami, to po prostu jest to bardzo opłacalne, więc moim zdaniem szczerze bym to dał nawet lepsze od jajek, bo jest to po prostu bardzo dobre pod y, pety. Trade tokeny, trade tokeny, yy, trade tokeny, chodzi tu po prostu o trading plaży jakby i trade tokeny, yy, tak bym to dał. No, trade tokeny po prostu fajne są. Yy, mi się podoba to tradowanie, zarobiłem sobie za dwa tysiące po prostu. Kupiłem all passy za cztery tysiące Robux, z tokenów już zarobiłem dwa tysiące, yy, więc fajnie to idzie. Bardzo dobrze. Jeszcze jeden secret, to jest ten nowy i bym już był na plus. Yy, więc wszystkie Game Passy moim zdaniem opłaca się kupić. Mega Axe. Mega Axe. Za, za, zależy też jak to działa, co nie? Zależy jak to właśnie działa. Yy, bo jeszcze nie wiemy, czy zawsze to będzie najlepszy miecz, w sensie pickaxe, czy zawsze to będzie najlepsza siekierka, czy ona po prostu teraz jest najlepsza i potem już nie będą ją edytować. Bo jak tak, jak to jest, że tylko teraz, jest to tragiczne. A jak to będzie jakby cały czas, to będzie cały czas, to jest to po prostu git pod klan. Ale jest to najsłabszy git, więc tak wygląda moja tier lista. Czy bym to coś zmienił? Yy, czy bym to coś zmienił? Czekajcie, czekajcie. Bym mógł sobie tego lucka dać tutaj. Mm, tak bym dał tego lucka. Nie, tak. Albo dobra, tak. To bym sobie pod, podmienił tu. E, to bym sobie zrobił tak. No i dobra. Yy, to jest git, tak, to jest git. Dobra. Yy, tak wygląda moim zdaniem finalna tier lista wszystkich Game Passów. Jak wy sobie to też chcecie ocenić, no to oceniajcie. Napiszcie w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie. Tak wygląda moja tier lista. Najlepsze. Yy, to nie jest. Macie po prostu co kupywać, co nie. Yy, zrobiłem to pod właśnie koszt Robuxów i pod to, co zadaję. Yy, tak wygląda po prostu moja tier lista finalnie. Widzimy się jutro na odcinku czternasta. Elo!